Panie pośle, co pan uważa na temat polskiej polityki zagranicznej? Dzień dobry państwu, dzień dobry panie redaktorze. Ja uważam, że Polsce się po prostu należy wszystko i że Polska jest coraz bardziej, powinna być jeszcze bardziej doceniana na arenie międzynarodowej. A, i dlatego Polsce się wszystko należy, bo tylko my coś robimy i nikt inny nic nie robi. Polska w ostatnim czasie zrobiła wiele ważnych rzeczy, na przykład um, wysłała tam z trzech żołnierzy do Jordanii czy coś. No i w związku z tym pokazaliśmy swoją obecność i swoje oddanie do ważnych rzeczy, tak jak nikt przecież nic innego nie robi, nic więcej nie robi, prawda? I tylko my tutaj coś robimy, prawda? Więc Polsce się wszystko należy, Polska się wspaniale rozwija, Polska ma silnych partnerów. Mógłby pan wymienić jakiś partner? Nie, Polska, jak powiedziałem, ma silnych partnerów i, i w ogóle doskonale się orientuje w sprawach międzynarodowych i po prostu jest doskonale, a opozycja nie wie, co mówi i, i, i tak dalej, i tak dalej. A pan, panie pośle, co, pan, panie pośle, co uważa? Uważam, że właśnie kiedy, że to właśnie rząd nie wie, prawda, co robi, a my tutaj, kiedy myśmy rządzili, to wtedy stosunki były znakomite, wtedy Polska się rozwijała, wtedy myśmy bardzo dużo robili, Polska była doceniana na arenie międzynarodowej. No, natomiast teraz będzie mniej doceniana. Oczywiście będzie doceniana, ponieważ znaczenie naszego kraju jest duże, ale nie wiem, czy dostatecznie oddaje sprawiedliwość narodowi polskiemu ten obecny rząd, prawda? I... Wielka Polska się wita. Du, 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 du.